Widzowie, dzisiaj tematyka będzie inna, chociaż ten blog to nie będą tylko recenzje książek, filmów, jest to blog multitematyczny, politematyczny. Dzisiaj opowiem Wam o najwspanialszej dziedzinie we wszechświecie – archeologii. No bo ja jestem studentem archeologii. To zobowiązuje i czuję się w obowiązku, aby Wam, szanowni widzowie, tę niesamowitą, fantastyczną dziedzinę wiedzy przybliżyć, spopularyzować. I uważam, że najlepszym do tego krokiem, aby rozpocząć swoją przygodę z archeologią, są odpowiednie lektury. Podsunę Wam odpowiednie lektury i chociażby w takiej szczątkowej formie je omówię. Tytuł odcinka jest zapożyczony z tytułu książki Jerzego Gąssowskiego z archeologią za pan brat. Z naukowego punktu widzenia wiecie, że postęp naukowy jest błyskawiczny. Tak, tak, nawet w dziedzinie archeologii, to nie tylko w informatyce czy w naukach medycznych, biologicznych. Nie, nie, nie. Archeologia również zmienia swoje oblicze w bardzo szybkim tempie. Książka Jerzego Gąssowskiego, który wsławił się w ostatnich latach odkryciem czaszki Mikołaja Kopernika, wydana w 1983 roku z archeologią za pan brat, która właśnie wprowadza czytelnika niezaznajomionego w ogóle z archeologią w arkana tej dziedziny. No to jest pierwsza książka, którą Wam polecam, rekomenduję, chociaż mówię, jest ona już przestarzała, zwłaszcza jeżeli chodzi o omówienie różnych tam metod stosowanych w archeologii. Na początek wybrałam takie, które są bardzo różnorodne tematycznie, dotyczą czterech różnych zagadnień. Dwie są nieco już nadgryzione zębem czasu. Jedna pochodzi z lat 60., druga z 1970 roku, drugie wydanie było bodajże w 86, ale są one dosyć powszechnie dostępne w bibliotekach publicznych oraz w antykwariatach możecie je nabyć bez problemu, także nie są to żadne białe kruki. Drugie to są pozycje świeże z ostatnich lat. Jedna z 2010 roku, druga z 2018. Są napisane przystępnym językiem, a same tematy warte uwagi. Także zaczynamy.
Nie mam obwolut do nich, bo nadgryzione zębem czasu uległy takiemu uszkodzeniu, że po prostu zniknęły. Obydwie książki autorstwa Kazimierza Michałowskiego. Kazimierz Michałowski, postać wielce zasłużona, dzięki któremu zawdzięczamy to, iż polskie ekspedycje rozpoczęły badania archeologiczne w Egipcie, wykształcił wielu znamienitych egiptologów młodszej generacji, na przykład Andrzeja Niwińskiego oraz Karola Myśliwca, którzy to w swoich książkach o nim często wspominają. A tutaj pierwsza pozycja, Nie tylko piramidy. Tutaj się zachowała w tej książce pieczątka dawnego właściciela, lekarza medycyny. Jeszcze to nabiera dodatkowego waloru, bo lubię takie pozostałości. Nie tylko piramidy, sztuka dawnego Egiptu. I uważam, że autor powinien dostać jakąś nagrodę, bo tytuł jest po prostu przedni. Co do książki na temat starożytnego Egiptu, to właśnie uważam, że najlepsze jak można zatytułować książkę, to właśnie Nie tylko piramidy. Mówisz starożytny Egipt, myślisz piramidy. To jest już tak wyświechtany motyw, że to już po prostu ma wręcz wpływ negatywny, taki ograniczający. Zresztą samych piramid było bardzo, bardzo dużo, niewiele się zachowało do dnia dzisiejszego, a piramidy nie tylko były budowane w Egipcie, ale także w sąsiadującym od południa Sudanie. Dawniej był nazywany Nubią. Starożytna Nubia. Zresztą sam Kazimierz Michałowski uchodzi za prekursora tego kierunku naukowego, z nubiologii. Piramidy na przykład w Meroi, piramida Userkafa, piramida Dżesera. Być może Wam to niewiele mówi. Może Wam to niewiele mówić, jeżeli nie macie, jeżeli nie zajmujecie się bądź nie interesujecie archeologią. Tutaj autor w bardzo przystępny sposób, to jest książka popularno-naukowa, opisuje nam sztukę starożytnego Egiptu właściwie od samych początków do końca, czyli to jest od Tak, od czasów predynastycznych. W Egipcie było 30 dynastii, a okres zanim zaczęli panować faraonowie to jest okres predynastyczny, aż do początków chrześcijaństwa w Egipcie, czyli tak trzeci, czwarty wiek naszej ery. Właściwie za definitywny okres sztuki egipskiej to można uznać VII wiek naszej ery, kiedy to Egipt został podbity przez Arabów, to wtedy już się zaczęła zupełnie inna epoka. Także polecam Kazimierz Michałowski, Nie tylko piramidy. Tutaj druga pozycja również się obwoluta nie zachowała. To jest akurat wydanie z 1970 roku. Jak Grecy tworzyli sztukę. Jest to wiedza na temat, jak Grecy tworzyli sztukę. No, sama tematyka jest wielce skomplikowana, pełna trudnych nazw, mnóstwo wiedzy pamięciowej. Wiem, bo mam zdawać egzamin z archeologii klasycznej, z archeologii Grecji. A jeżeli szukacie książki, która opisze ten temat w sposób wyczerpujący, przystępny, to polecam właśnie to. I tutaj należy wspomnieć, że te obydwie książki, mimo że wydane w PRL-u, a wiadomo, że książki wydane w PRL-u są jakościowo znacznie gorsze niż te wydawane współcześnie, to są dosyć ładnie ilustrowane, mimo że ilustracje są czarno-białe, to jednak jak na tamte czasy to jakość jest stosunkowo dobra. Przyjemnie jest popatrzeć na te obydwie ilustracje. Zeszłego roku. Teraz powinny mi towarzyszyć fanfary. Wielka Lechia. To jest książka, w której jest wszystko na ten temat, również taka wiedza w pigułce, dobra na rozpoczęcie przygody z Wielką Lechią. Autor analizuje fenomen tego zjawiska oraz inne różne tam teorie spiskowe, pseudonaukowe dotyczące początków państwa polskiego. Ja uważam, że Wielka Lechia to jest po prostu bójda na resorach, chociaż oczywiście bardzo atrakcyjna i bardzo interesująca.
A jeżeli jesteście zwolennikami Wielkiej Lechii i zamierzacie się wdawać ze mną w dyskusję, że ona rzeczywiście istniała, to ja w tej dyskusji uczestniczyć nie będę, także nawet się nie wysilajcie. Bo jak uważam, jeżeli chcecie coś wiedzieć na temat Wielkiej Lechii, to przeczytajcie tę książkę. Roman Żuchowicz, Wielka Lechia, źródła i przyczyny popularności teorii pseudonaukowej okiem historyka. Tutaj jest dużo informacji na temat archeologii, szczególnie spór Gustawa Kosiny z jego uczniem Józefem Kostrzewskim. Polecam. No i wisienka na torcie, chyba moja ulubiona książka, jeżeli chodzi o archeologię. Doktor Paweł Duma, archeolog młodego pokolenia. Grób alienata, pochówki dzieci nieochrzczonych, samobójców i skazańców w późnym średniowieczu w dobie wczesno-nowożytnej. Być może ta książka jest ze wszystkich tych czterech napisana najtrudniejszym językiem, gdyż tutaj pojawia się dużo tytułów takich bardzo niszowych opracowań, pojawiają się przypisy, ale uważam, że jest to do przejścia. Także jeżeli narzekacie na dzisiejsze czasy, to możecie zerknąć możecie przeczytać tę książkę i u mnie wywołała takie wrażenie, że tak narzekamy na dzisiejsze czasy, a właściwie po zapoznaniu się z treścią to dziękuję losowi na kolanach, że żyję w tej epoce, w której żyję. Czyżby to była najlepsza epoka w historii ludzkości? Można się spierać. Tak samo jak tutaj, chociażby w przypadku pochówków dzieci nieochrzczonych oraz samobójców. Zobaczycie, Kościół nie jest niezmienny. To nie jest tak, że jak to niektórzy tłumaczą księża duchowni, że Kościół się nie będzie zmieniał, nie będzie się dostosowywał do ducha czasów. Nie, nie, nie. Kościół zmienia swoje podejście i jak niegdyś uważano, że dusze dzieci nieochrzczonych najpierw uważano, że idą prosto do piekła, potem, że idą do piekła, a nie cierpią, potem, że wymyślono dla nich miejsce zwane limbusem, gdzie zaznają jakieś tam przyjemności, ale Radość życia w niebie nie będzie im dana, to jednak w dzisiejszych czasach już tego nie ma. Samobójcy są chowani na cmentarzach, bo żaden człowiek nie wejdzie w głowę tego człowieka samobójcy i nie wie, jakie były okoliczności, w których popełnił on samobójstwo. Także jest to wielce pouczająca lektura. Bardzo krótka, ma zaledwie sto kilkanaście stron. Polecam. Jeżeli przeczytacie jakieś tam książki, dajcie znać w komentarzach, dajcie znać, co myślicie o tym filmiku. Jeżeli chcecie się wdać ze mną w dyskusję, która nie będzie dotyczyła Wielkiej Lechii, no to jestem na to otwarta. Dziękuję, pozdrawiam, cześć.